Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem SyNteR, a to jest odcinek dość jeden z krótszych. Będę wam pokazywał, jaki mam ekwipunek pilota. Klasy to są moje klasy niestandardowe, to są takie przystosowane do obrony kresów, więc teraz tak, pierwsza postać, Assassin. Eee, a tutaj jak widzicie mam wszystkie bronie odblokowane, tutaj mam e, tak samo na full, no zresztą widzicie jakie tutaj mam wszystkie, mam już też wszystkie mm, e, właśnie ulepszenia do broni ogarnięte, e, tutaj macie wszystkie moje umiejętności taktyczne i tak dalej. Tutaj mam Ghosta, czyli najlepsza snajperka, najsilniejsza i po prostu urywa dupę. E, kolejna moja postać to Black. E, Black to taka, nie lubię tam, akurat to jest chyba moja najgorsza klasa, którą zrobiłem, więc no zobaczcie co tutaj mam, możecie sobie zatrzymać nagranie i osobiście no hmm, osobiście no taki, tak, ta, taka ta postać jest e, trochę e, taka, taka, wiecie, trochę taka słaba. E, tutaj kolejna postać, taki bardziej, taki ciężko zbrojny, ma właśnie takie umiejętności taktyczne i jedną z lepszych broni, a drugą taką lepszą broń to jest właśnie Hero, czyli właśnie on. Jednak dodanie tłumika w tej broni jest to taki, taki trochę błąd. Trochę błąd, bo bardzo zmniejsza obrażenia i celność. Eee, ale teraz tak. <laughs> Tyle mam kart, tyle mam kart, tyle zebrałem przez w zasadzie mm, e, półtora roku grania w tą grę. No. Więc jak widzicie, ja tutaj mam już wszystko, wszystko odblokowane. W zasadzie mam już każdą e, kartę, więc na przykład nie muszę sobie kupować e, na czarnym rynku karty. Kart i tyle. Wyzwania, codziennie są jakieś e, wyzwania. Mm, ja już tak samo większość takich codziennych, codzienne wyzwania, no to już mam zrobione. O. Hm. Więc tutaj jest, wiecie, tak to wygląda. Długo nie grałem.
Czasem sobie tam włączyłem, czasem sobie zainstalowałem. Zwykle, pamiętam, że zwykle y, jak właśnie instalowałem mm, Titanfalla, to instalowałem go i pograłem trochę, żeby zobaczyć trochę. Trochę, czyli tak pół godziny, żeby zobaczyć, jak na przykład się ma nowa część w moim kompie, tak. Jednak teraz sprawdzam wszystko na G T A. Wszystko na G T A sprawdzam. Ale dobra, to jest mało ważne. Eee, co my tam dalej mamy? Statystyki osobiste, podsumowanie, to, to po prostu, no, tyle. Suma zabitych, no więc no parę, trochę, trochę tego jednak jest. Ale dobra. Więc to miał być dość krótki odcinek. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, już wiecie po prostu, jakie mam tutaj wyposażenie, jakie mam tutaj modele, co tutaj mam, jaki głos mam, jaki broń, jaka tarcza, znaczy jaka umiejętność taktyczna, broń ciężka, zestaw. To jest mój pierwszy tytan, drugi tytan to Ironhide. E, tutaj macie kolejne statystyki, e, kolejny model, czyli Ogr. E, tutaj macie Ratcheta, czyli zwiększony magazynek, dym elektryczny, salwa rakiet, nuklearna katapulta, autokatapulta i tak dalej, i tak dalej. Tutaj macie Jazza, kolejne właśnie plazmowy railgun, ściana energetyczna, rakieta kaset, kastetowa, kasetowa, szybki odnawiacz, e, rozrzedzacz rdzenia. Mm. No i tutaj macie jeszcze Bumblebee. Bumblebee. No i tutaj macie takie statystyki. Atlas, tutaj macie właśnie ikonkę, jakie sobie właśnie daję tutaj. Ta ikonka jest gdzieś tutaj, tutaj. W różnych miejscach jest położona. Ale dobra. Jeśli chcecie więcej odcinków, a naprawdę to jest yy, pewnie, nie wiem, czy to nie będzie nawet ostatni odcinek z tej gry, ale jeśli akurat tego typu gry wam się podobają, no to komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, zostańcie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, że na przykład chcecie jeszcze z Titanfalla, czy chcecie może z innej gierki coś, naprawdę piszcie w to w komentarzu. Więc na razie, cześć!
Yeah.